Właśnie przyjechałem na kolejną partię remontu. Udało mi się wyrwać na kilka dni. Jest kwiecień. No i dookoła domu <laughs> wygląda to jeszcze dosyć zimowo. Przyjechałem, samochód stoi. Muszę go teraz rozpakować. No i będziemy kontynuować ten <laughs> niekończący się remont. A tak wygląda teren przed domem. Śniegu trochę jest, ale nie ma tragedii. Tutaj są takie placki już bez śniegu. Jest dosyć ciepło, około dziesięć stopni. I słoneczko jak wychodzi za chmur, to nawet nieźle przygrzewa. Zobaczymy, czy da się wejść i nie zapaść po kolana. E, całkiem spoko się chodzi. W zeszłym roku o tej porze było dużo gorzej. Było tak tyle śniegu, że się wpadał po kolana. A całkiem nieźle tu jest odmarznięte. Tu już się gorzej chodzi. O, bo już się człowiek zapada tak z trzydzieści centymetrów. Już mi się trochę śniegu nasypało do butów. No ale to nic. Tutaj gmina zrobiła nam małą masakrę za domem. Tutaj kopali mm, na nową kanalizację i wodę. Tam kawałek dalej. No i straszną masakrę zrobili. A tu był taki piękny trawniczek latem. Tutaj też jakieś drzewo wycięli. Tutaj rosło drzewo. Dosyć dużo krzaków sąsiadom powycinali. No na szczęście tutaj chyba u nas się nic nie załapało, ale zaraz się przejdę, zobaczę. Wygląda na to, że tutaj na narożniku naszego placu chyba wydaje mi się, że tutaj było więcej jakichś krzaków, a teraz jest jakaś taka gigantyczna hałda śniegu. Jakby w tej linii jest granica naszego placu. Także może, może to jest na granicy. Nie, trudno mi powiedzieć dokładnie, ale chyba ogólnie na, na naszym placu szkód tutaj żadnych nie poczynili.
Plan jest taki, że przyniosę rzeczy z samochodu, skrzynki, narzędzia i tak dalej i ustawię je tutaj na razie, bo one tutaj będą najmniej przeszkadzać. Ale mam też piłę, właściwie dwie piły i właśnie nie wiem teraz, czy je rozstawić w tym pomieszczeniu na razie, czy zostawić je w sieni tam na dole. Chyba na razie zostawię je w sieni, a najwyżej je przyniosę tutaj, jak będę potrzebować. Bo pierwsze, co będę robić, to jak tutaj się nagrzeje, to będę pomalować, ale też chciałem tutaj w tym pomieszczeniu, czy tutaj mamy światło? Nie mamy światła, no ale trochę widać. To tutaj w tym pomieszczeniu bym chciał zrobić ściany, bo tutaj będzie bardzo mało do roboty, także tutaj będą tylko pogrubione ściany. I chciałbym od tego zacząć. I jak tutaj zrobię ściany, to wtedy przeniosę się do tego pomieszczenia i tutaj będę mógł zrobić ściany też. No i jeszcze oczywiście chcę kontynuować pracę w tym pomieszczeniu. No jakiś plan muszę zrobić konkretny. Wtedy będę wiedział dokładnie, co robię. No a jeszcze najsampierw, zanim zrobię cokolwiek w tamtych pomieszczeniach, no to tutaj muszę porobić zaprawki, tutaj to lekko poszlifować, przymalować. Tutaj muszę dołożyć narożnik do tych drzwi plastikowy, tutaj na górze, i doszpachlować to wszystko jeszcze raz. Chciałbym się zająć tymi drzwiami też, żeby je trochę wyremontować. Te drzwi to jest jakaś masakra. One są tak zużyte, tak zniszczone. No tam na dole to to już w ogóle, no to akurat moja wina, że to wygląda tak, jak wygląda. W sensie takie obsmarkane tą posadzką. No ale ogólnie jest tragedia, także trzeba się za to wziąć.
The next day.
Dzisiaj jest wtorek.
A to oznacza, że nasze second handy, dwa tutaj najbliższe, są otwarte. Także mam zamiar skorzystać z tego i jeszcze zanim się na dobre wezmę za remont, to pojadę do second handów. Przy okazji mogę pokazać, jak one wyglądają, co tam można kupić i w jakich mniej więcej cenach. To jest nasz najbliższy second hand. Ledwie jakieś może sześć siedem minut drogi od nas. Idziemy zobaczyć, co jest w środku. Hej! Tu jest taki dział z antykami. Czasami tutaj można bardzo stare rzeczy trafić. Tu jest jakiś taki ultra stary regał. Tu jest kredens. No i też, o, co my tu mamy? No to ciekawe, to jest jakaś po prostu decha. Ale bardzo gruba i stara. A to jest stare jakieś okno albo drzwi. Trudno powiedzieć. Tu jakieś starocie, jakiś stary aparat za sto siedemdziesiąt pięć koron. Przykładowo taki kołowrotek stary. No jest dosyć to stara rzecz, na przykład kosztuje sto czterdzieści pięć koron. A przykładowo ze staroci, o, taka skrzynia. Całkiem fajna. Kosztuje pięćdziesiąt pięć koron, czyli prawie jak za darmo. No patrzcie, normalna, fajna sk-, fajna skrzynia. W środku. Tutaj, tak, taka jako ozdoba do starego domu. Za pięćdziesiąt pięć koron to jest naprawdę jakaś, jakiś ewenement, nawet jak na tutejsze ceny, a tu jest ogólnie dosyć tanio w second handach. Tu mamy sporo takich różnych pierdółek. Tam mamy wyposażenie kuchenne. Jakieś blachy, miski, urządzenie różnej maści. Tutaj na przykład jest mikrofala. Stara, ale całkiem dobra. Za sto czterdzieści pięć koron. No tutaj przeróżne kubki, jakieś wazoniki, miski i inne rzeczy do wyposażenia kuchni.
Tutaj jest dział, który mnie bardziej interesuje, czyli meble, a tam jeszcze dalej są różne rzeczy do majsterkowania, jakaś elektronika i tak dalej. Zaraz pójdziemy tam zobaczyć. Dobra, znalazłem taką szklankę fajną, półlitrową do piwa albo do innych rzeczy, także to ląduje w koszyku. I tutaj też takie dwa szklane kufle zero przecinek cztery litra. Też całkiem fajnie się będzie z tego piło, także to biorę. Cena piętnaście za sztukę. No, mogły być troszkę tańsze, ale nie jest źle. Tutaj mamy takie stare krzesła. Ten design, bardzo klasyczny szwedzki, te czarne, potrafią być bardzo drogie. Tutaj kosztuje dwadzieścia pięć koron za krzesło. Te krzesło rzeźbione, lite drewno. W sumie to jest, co to jest też jakaś taka sklejka. Ono kosztuje sześćdziesiąt pięć za sztukę. Dobra, tu można naprawdę kurioza znaleźć. Tutaj jest na przykład maszyna do popcornu. Zaraz obok maszyny do popcornu stoją tutaj są nawet magiel. Magiel elektryczny, a tutaj końskie strzemiona. Także no, bardzo ciekawe. Tu jest nawet, widzę, to jest chyba wędzidło. No i szwedzka flaga. Miks niesamowity. I tutaj mamy cuda techniki minionej epoki. No na przykład, co tu jest taka wieża? trzysta czterdzieści pięć koron, tylko że jest napisane, że magnetofon nie działa, w sensie ta jedna część. A tutaj mamy jakieś monitory, głośniki wszelkiej maści. I ten monitor na przykład sto dziewięćdziesiąt pięć koron. Klawiatury, jakieś inne cuda. No, tutaj jakiś wzmacniacz. Z jakiegoś powodu tu jest cała półka dedykowana książkom o Hitlerze. Czemu? Nie wiem. A obok wyplatanie koszyków. Mamy jeszcze rzut oka na meble, tutaj pianino i różnych krzeseł, jakichś stoliczków. Tutaj chyba jakieś łóżko nawet jest w częściach. I materac. A tu jakaś fajna płyta, ciekawe. Co to jest? A nie, to paździerz tylko oklejona.
No i tak, dobra, chyba będę się zbierać, bo już nic więcej tu nie widzę ciekawego. Kupiłem w sumie te trzy szklanki i tyle. Jedziemy do następnego second handu.
Eleven minutes later.
Ok, jesteśmy pod drugim second handem. Tutaj obok niego też jest sklep budowlany, ale nie korzystam z niego, bo ceny są bardzo niekorzystne i wybór jest mały. Także no, generalnie drogo i nic nie ma. Dobra, idziemy zobaczyć, co w second handzie. Tutaj jest taka cała hala z meblami. W sumie nie mam żadnych potrzeb meblowych, ale zawsze warto zobaczyć, bo może coś się trafi akurat. A widzę, że nic tutaj nie ma, co bym potrzebował. <clears throat> Tutaj jest taka część kawiarniana. Tutaj są książki i płyty, kasety i tak dalej. A tutaj ciuchy, czyli coś, co mnie nie interesuje. I tam jest, są naczynia różne i elektronika. Dobra, idziemy tutaj szybko zobaczyć, co mają. O, tutaj jest sporo lamp zawsze, nawet już kupiliśmy chyba z dwie lampy stąd. A tutaj jest elektronika. Dobra, pokręcę się tutaj, zobaczę, jak coś będzie ciekawego, to pokażę. No jest tutaj jest ciekawostek, to widzę, że jest druga część Baldura. Się akurat nie spodziewałem czegoś takiego w second handzie i to są jakieś inne jeszcze stare gry. Empire Earth. Chyba kiedyś w to grałem, no ale Baldura to normalnie przegrałem tyle godzin, że głowa boli. Tutaj urzekł mnie ten znak. Enjoy your cofefe. Ktoś miał fantazję. A tak poza tym to nie widzę nic za bardzo tutaj ciekawego. A jeszcze się rozejrzę. No dobra, jedyne co znalazłem tutaj to taki uchwyt na filtry do kawy. Akurat tego potrzebowałem. Tak poza tym to nic ciekawego nie znalazłem. Także zbieram się i jadę na zakupy. Także tylko to biorę.
Dzisiaj zaczynam trochę później, miałem trochę roboty przy kąpie. No i dzisiaj zaczniemy od tych drzwi, czyli zaraz je zdemontuję. Zobaczę, co się da z nimi zrobić. Na pewno zedrę paździerz stąd, która upiększała wspaniale te drzwi. I zobaczymy, w jakim one są stanie. No i równolegle z tym poszlifuję tutaj tą ramę drzwiową. Pewnie jeszcze raz będzie trzeba ją przyszpachlować, także zrobię to też. Dobra, biorę się za to. No dobrze, zobaczmy, co tutaj się da z tymi drzwiami zrobić. Trzeba by je było zdjąć. Hmm. Aha, okej. No to ich tak łatwo nie zdejmę. Muszę odkręcić zawiasy. A to dlatego, że one nie pójdą do góry, bo to jest listwa. Chyba żebym albo... No chyba... Chyba, że zdejmę listwę. Tak, chyba to lepsze rozwiązanie. O, dobra. Jakoś szczególnie mocno się nie trzymała. Dobra, ją trzeba zachować tylko, bo ona tutaj wróci. No, na razie niech leży tu. No i teraz zobaczmy. A, jest, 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 jest. Zeszło. Tutaj urządzę sobie warsztat do reparacji tych drzwi. Trochę posprzątam. Właściwie tylko poprzestawiam. Z kąta w kąt. Weźmiemy koziołki. O ba. Gdzie ja mam koziołki? Aha, aha. A, no tak. Błazeria stoi na koziołkach. Hmm. Dobra, jednak stwierdziłem, że najszybciej będzie zlikwidowanie, ale tylko jednego stanowiska. Poza tym tutaj jest fajnie i jasno. Będzie można dobrą inspekcję tych drzwi przeprowadzić.
Dobrze. No to tak, w latach sześćdziesiątych albo siedemdziesiątych, nie pamiętam dokładnie, ludzie mieli wspaniałą tendencję do zasłaniania ładnych, drewnianych, litych drzwi z płycinami, takimi oto potworkami w postaci paździerzy. Tutaj to się nazywa masonit, ta płyta. Eee, nie wiem dlaczego. Być może to było super nowoczesne podejście, może taki super nowy styl i w ogóle wow. Eee, no ale ja teraz się będę tego pozbywać. Także wezmę jakieś narzędzia, bo to jest wszystko przybite tutaj gwoździkami dookoła. Także wezmę jakieś dłuto albo śrubokręt i zacznę to podważać.
Piękne to jest, wspaniałe, szacun dla tych, którzy to robili. Jak można było przykryć ładne płyciny takim paskudztwem? Nie wiem.
Dobrze, zobaczmy, jak to będzie szło. Mhm. Rozwarstwia się. No, oprócz chyba nie tylko przybili, ale też przykleili to dziadostwo. Chociaż może nie. Trudno powiedzieć, ale jest bardzo dużo gwoździ. W związku z tym dobrze się trzyma. Przyniosę sobie coś na śmieci. No, piękne. No dobra, zdarłem. Nie było tak źle. I dalej nie mogę zrozumieć, dlaczego ktoś to zrobił. Dlaczego ktoś tak paskudnie oszpecił te drzwi. Muszę się teraz zastanowić, co można by było z nimi zrobić, żeby je doprowadzić do jakiegoś lepszego stanu. Pomyślę teraz przez chwilę o tym.
No dobra, pozrywałem tutaj te listwy, powyciągałem wszystkie gwoździe. Tak to wygląda. Teraz to zastanawiałem się, <laughs> jak to odnowić. No i zdecydowałem, że wyniosę to na dwór i wezmę kątówkę, założę na nią taką tarczę ścierną do drewna i po prostu zjadę to wszystko, co tutaj jest. Wszystkie takie jakieś niedoskonałości i tutaj te takie krawędzie.
No i potem, bo żeby zachować styl, to zamontuję tutaj w tych miejscach ćwierć wałki, żeby one wyglądały, te drzwi, mniej więcej tak jak te. Wydaje mi się, że jest to w miarę prosty sposób na renowację tych drzwi. Dobra, rozłożę się na dworze i spróbuję to zrobić. No i tak te drzwi wyglądają po przeszlifowaniu. Ogólnie to były w bardzo złym stanie, ale mam nadzieję, że uda się je odratować. Z drugiej strony tak. Teraz pójdę zobaczyć, czy mam jakieś ćwierćwałki, żeby tutaj powstawiać. Jeżeli mam, to je powstawiam i wtedy wyszpachluję też płaszczyzny tych drzwi i będzie to jakby pierwszy krok do odnowienia ich. Traf chciał, że akurat znalazłem dokładnie takie ćwierćwałki, jak potrzebuję. Jeszcze muszę je sprawdzić tutaj dookoła, czy będą dobre. Ale wychodzi na to, że będą dobre. Jakbym miał troszkę mniejsze, to by były idealne, no ale nie będę wybrzydzać. W razie czego się z wierzchu je lekko przeszlifuję, ale ogólnie powinno być dobre. Idę zobaczyć tylko, czy mam więcej ich. Okazuje się, że mam trochę więcej. I z tego co widzę, no tutaj są delikatnie, delikatnie za duży. Tak może o dwa milimetry wystaje. Jaki to jest? dwanaście na dwanaście. No to taki dziesięć na dziesięć by było najlepszy. Kurczę, no dziesięć na dziesięć by było najlepsze. Dobra, chyba wybiorę się do sklepu i kupię po prostu dziesięć na dziesięć ćwierćwałki. Hmm, no bo to się robi raz. Te drzwi, no tak zrobię. Sklep jest bardzo blisko, dosłownie pięć minut stąd. Także wybiorę się szybko, kupię i będę miał z głowy, tylko muszę policzyć, ile potrzebuję.
Five minutes later.
Jesteśmy teraz w sklepie, tutaj naszym lokalnym, akurat w takiej szopce, gdzie mają takie ładniejsze drewno i listwy. Właśnie pan mnie tutaj skierował, zaraz będę szukać, czy mają takie ćwierćwałeczki, jak potrzebuję. No tu widzę, że jakieś są. O, są i to chyba dobry rozmiar, zaraz zobaczę.
No niestety te też się okazały być dwanaście na dwanaście, czyli ten sam rozmiar. No to jeżeli tutaj nie będą mieć, to będę musiał wybrać się kawałek dalej i zobaczyć, czy mają w innym sklepie. Dobra, jestem w drugim sklepie budowlanym, drugim najbliższym. Tu jest duży wybór, także może będą mieli. To ćwierć wa-, o dobra, tutaj są już wałki, no to będą zaraz i ćwierć wałki. Mm. O, dobra, są. Zobaczymy, czy jest nasz rozmiar. No dobra, wychodzi na to, że dwanaście na dwanaście to jest najmniejsze, jakie można tutaj kupić. Także albo użyję tego dwanaście na dwanaście, co mam, albo jakoś przerobię może te, co mam, ale tak czy siak bym musiał dokupić ze dwie sztuki, bo mi chyba nie starczy. No trochę szkoda. Myślałem, że po prostu kupię i będę miała, będę musiał i tak kombinować. No ale dobra, trudno.
No dobra, to mam te ćwierć wałki. Teraz je przytnę. Tu mam jeden taki krótki kawałek. To jego zużyję w pierwszej kolejności. A tutaj te stare, które mam, to je zostawię na razie. Jak mi zabraknie, to ich użyję. Bo one są pomalowane, to mogą zostać, jakby trzeba było wykończenie zrobić gdzieś tam indziej. A ja użyję te, które kupiłem. One są surowe, a że to i tak będzie malowane, także użyję najpierw te.
To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, czy taka formuła vlogowo-remontowa bardziej przypadła Wam do gustu. Jestem bardzo ciekaw. Na razie i widzimy się w następnym odcinku.